Siemka, witam was serdecznie w jedenastym odcinku z naszej serii Let's Play L S dwa tysiące trzynaście, sezonie drugim. A jest ze mną dzisiaj Chmielu,
Elo?
Osa,
Nie ma.
Tomek
Siemaneczko.
i nowy gracz X V dwa dwa dwa.
Siema.
E, no, dzisiaj będziemy robić e, kiszonkę, czyli kukurydzę na kiszonkę. E, troszeczkę e, można wam powiedzieć od, od ostatniego odcinka, czyli dziesiątego. Mapa jest e, ta sama, e, można powiedzieć, e, e, nie nauty, czegoś.
Ta sama, ale inne wydanie.
E, inne wydanie, tak można by powiedzieć, V dwa albo coś takiego. M-, mo-
Ej, a chyba wiecie, gdzie na silos yy, ten, nie?
Tak.
Wysypywać.
Tak, tak, wiemy.
Aha, tu stoi, dobra.
Na tej drugiej farmie, nie?
No.
Tak, no najmniejsze.
No.
Rem. Ej, a tu jest gospo to na lewo, nie?
No.
No tutaj ta czarna brama, no.
Chmielu, a ty będziesz tym zetorkiem?
Tak.
Chmielu, ale ty nie wziąłeś jednej przyczepy.
Ale po jednej wozimy.
Po jednej.
Pole tutaj.
Ale dupny.
Po... Dobra, odczep, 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 odczep. Odczep.
Osa spływaj.
No właśnie nie mogę.
No jak nie możesz?
No nie mogę.
O, musi podjechać do tego silosa trochę.
Odjedzie trochę od tego silosa.
Musisz odjechać od silosu.
Tomek, mam wjechać?
To ma takie echo.
No tak, tak.
Czekaj, to ja to zrobię.
Weź odczep, bo ja coś nie mogę.
Mm.
Na, na jakim biegu jedziesz?
Trochę tego silosa jeździ, wiesz.
Ej, nie wiem, ja nie mam tu S limitera.
O, jest. Dobra. Daj.
Kuj, to za szybko jest.
Ja jadę na dwójce. Ale jadę osiem na godzinę.
Dwójkę mam za szybko.
Ło!
Dzięki!
Ja!
Dzięki!
Tu, tu!
Dzięki!
To jakiś bóg drzewa.
Rola na razie nie jeźdź, wiesz? Powiem ci.
Karol, nie jedź tutaj!
<laughs>
Już wszystko jest ogarnięte.
Powoli, ja i tak powoli jadę.
Czekaj, chmielu, bo tu drzewo jest nieogarnięte.
Wam bramę otworzyłem.
Tu drzewo, tu drzewa haczą, ty.
No bo, bo mają mod kolizji.
A żebyś wiedział, chłopcze.
Dobra, poczekaj.
No to nie moja wina.
Dobra, uważaj.
E, ja, ja tylko Weidemana wezmę, postawię pod wiatą.
Czekaj.
A nie, do tyłu tam zaprowadzę obok obornika.
Jedź, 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 spokojnie, spokojnie.
Podjedź.
Kurde, Rola, mogłeś jakiś tam przyrząd, albo ten, kultywator czy co wziąć do tego. Tą talerzówkę wziąć do kukurydzy?
No to weź.
Albo pług, albo pług.
Kurde, nie widzę cień drzewa jest.
Albo pług.
Kurna, to jaki trzy skibowy czy cztero?
Czekaj. Cztero.
Obojętnie.
Weź, cztero jest mocniejszy.
Cie, cięższy, cięższy.
No.
Y, mamy tutaj świnki, krówki troszeczkę zakupiliśmy.
Jo.
Tych pieniążków, co przyszły z dotacji.
Unii.
Kury chodzą, kury chodzą jak muchy po ziemi normalnie. Rola ile razy na obiad już z tego przejechał?
Ej, X V nie jedź za mną, okej?
Ale ja jadę, żeby specjalnie nie przerywać roboty.
Okay? Tak jeszcze do góry pojedziemy.
Jaka to jest czwórka czy trójka? Tu jest czwórka chyba. Jo, to jest czwórka.
Pod wiatą wszystkie stoją.
Ja wiem, wiem, wiem. Pierwszy raz na tym serwie nie gram, chłopie.
Stój, stój!
A jaką wziąć tą mniejszą, czy...
Dobra, dobra, ja już podjeżdżam.
Dobra, niech ta będzie.
osiem na godzinę.
Osa, jadę.
No ja cię tam wysyp, jest otwarta brama, wszystko.
Aha, dobra.
Spoko.
Jadę z pługiem czteroskibowym, żeby tak... Do ubijania. Jezusinka. Mówię, te wszystkie ciągniki...
Czy mi się zdaje, czy ty przede mną przeleciałeś?
Nie, to taki błąd jest.
Nie, tak czasami jest.
Taki lak to jest. Ja, ja dopiero z, z farmy wyjeżdżam. Wiedział. Tej pierwszej. Znaczy nie.
A drugiej bramy już nie otworzy.
To drugiej, no, no dobra, no, zapomniałem. Farmy możesz wyjechać, ja pierdzie.
Uważaj, Roluś, bo wiesz.
Dobrze, spokojnie. Rzuca troszeczkę.
Trochę laczki. No bo ta polna droga tak jest, wiesz, i ona rzuca.
A najlepiej wiesz, nie, nie otwierać, bo może tam się jakby byś mogła się tam się zaklinować przecież.
No.
Ale...
Jezus. Zaklinuje się?
Jak będziesz miał sto, to mów.
Nie.
Ja nie wiem, kiedy miał, będę miał sto, bo ja nie mam... Ja nie, gram bez liczników, więc będziesz widział, jak przestanie sypać.
Aha, dobra, dobra, no.
Po co ten pług opuściłeś?
Bo mi się tak podobało. <laughs> Tak tego prawie nic nie wyjdzie. Tak jest teraz.
Jak drugą szczepę, jak drugą szczepę damy, to będzie widać.
Wiem, dopiero no, będzie widać.
Dobra, jadę tam.
No, było ostatnie.
Ej, X V, chodź, jedziemy prosto, tu trzeba to drzewo przejechać.
Zachoczysz?
Ty, uważaj.
Dobra, ja zgaszę ten ciągnik, zanim wy tam nasypieta, to będzie ruski rok.
Mogłeś jechać za mną.
Nie otwieraj te drzwi!
Sorry, bo ja chciałem zamknąć drzwi.
<laughs> Jo, chciałem zamknąć drzwi. <laughs> Zaraz ja sobie zamknę drzwi, a ci się otworzą.
Jeszcze raz i później jedziemy prosto.
Zakład, że nie?
A zobacz, czekaj. Aj, zamknę u siebie. Czekaj. Odpalić. Zamknąłem i co? To ciebie ci się...
U mnie nie.
Nie? Nie otworzyło?
Nie. O, to są burty.
Dobra, teraz jedziemy prosto.
Ile procent ma?
I, i tak z tego gówno zostało, jak się ubiło.
Poczekaj.
Na razie mało jest.
U siedem procent jest? No, zawsze jest, tak zawsze mało.
Dobra, posiedzimy chwileczkę, poczekamy.
Ja dopiero mam pięćdziesiąt dwa procent.
Ej, powoli.
Wiem, trochę za ciężko noga mi poszła na gaz.
Ciężka noga, mówisz na gaz?
<laughs> Noga boli, weź ten, cegła podłóż. <laughs>
Wezmę troszeczkę drzwi, otworzę, bo duszno.
Os, Osa sobie zamknął drzwi teraz, tak to powiem.
Jak w dupie u murzyna.
Aha, fajnie, super. E, nie, bo on jak siedzi, to dopiero to działa.
Kurna.
Aha. Ile?
Ale nie, przecież ja nad nie siedziałam, to się otwierało. Pamiętasz wczoraj, jak graliśmy se?
Albo to w Z O R tylko działa i w Bizonach.
Czekaj, zobacz, ja jestem, czekaj, to jest... Ty... Zobaczcie.
Zamkłem ci?
Nie, nie działa.
Ej, tył!
Ty, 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 ty.
Ej, nie podjeżdżajcie za blisko, bo łapię waszą przyczepę.
A ile żeśmy zadali za tego Jaguara?
Chyba z sto tysięcy? A to u, od Unii, wiesz.
Ja wiem, dotacje, myślę, nie wiem, co są dotacje. A praktycznie to nie jest moje gospodnie, to jest twoje, nie?
Osa, nie robię do roboty.
Tylko u ciebie robił. Mówisz tam X V?
Mówię, nie robię do roboty.
Nie robię do roboty.
Pomagasz koledze. Ja już przygotowany.
No sorry, jeżeli było to słychać.
O kurna, o, o.
Ile jedziesz tak na godzinę?
Osiem on jedzie.
Osiem.
Tam po mapem se ustaw.
Okej.
Trąbek, ale weź wyłącz światła.
No nie mogę, bo nic nie widzę.
To jest mod ciemnej nocy wgrany.
Musisz przeżyć.
Lagów nie ma.
A y, jeszcze po pierwsze y, mieliśmy odpowiadać na pytania.
Chmielu, Chmielu, nie cofaj, jedź do przodu, jedź drogą.
Jedź do przodu, jedź do przodu, jedź do przodu, jedź do przodu.
Masz?
Jadę, jadę, bo to startuje jak...
Rola.
Pytanie jakieś chociaż?
Jedź, bo...
Rola, zgaś silnik, bo tylko paliwo się marnuje.
Było pytanie, kiedy będzie troll na Omega, czy coś takiego.
Właśnie, troll na Omegle kiedy będzie. Powiem y, szczerze, że nie wiem, mam zamiar na feriach zrobić. Yy, I
Z powrotem?
Ile masz?
dziewięćdziesiąt. To z, pro, po, z powrotem jedziemy.
No to z powrotem.
z powodu takiego, że, że, że e, chciałem zrobić takiego trolla na kolegów, na chmiela i w ogóle takich... O Jezu! To czego za mną sto jedziesz?
Ha, ha, ha.
Ja kurde do... No ja pierdzielę. Map.
sto!
Dobra. Jezu, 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 Jezu.
Ja odjadę, bo będzie na mnie czekać.
A, dobre mam hamulce.
<laughs> Chłopie, ja dobry refleks.
Coś tu jedzie? Czy mi się tylko wydaje? A już Chmiel przyjechał. Czułem y, dźwięk Zetora.
Skręcaj.
Nie, czekaj, czekaj, tak nie cof, nie ten. Ja pierdyle.
Osa, co to robisz?
Centymetr od stodoły. Znaczy, no, od stodoły.
Zarysowałeś przyczepę.
Ciul i tak stara.
Na złom niedługo.
No.
Fuck.
Trzeba będzie zainwestować w nowe tego, maszyny.
Osa, jesteś w tym twoim?
O, w ciągniku moim?
Ruszają ci się drzwi?
Chmielu, teraz ja jadę, nie?
No.
Teraz ja jadę, Chmielu.
Spoko.
Nie ruszaj.
Czekaj.
Nie, bo w so dziecko.
Masz ogień?
Mam, chcesz?
Jo.
Proszę.
Nie.
Nie, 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 nie. O Jezus!
Co tam się dzieje?
Troll. Nie ma krówki.
Dobra, ja lecę.
Dobra. Ktoś mi spami na TeamSpeaku.
Okej, po, yy... Tomek, dawaj jeszcze tutaj w nas nastawisz.
Ej! Mamy, mamy...
Sypniesz trochę.
Karol, jest problem.
Jaki?
Osoby od takiej jednej osoby wbiły. Banować?
Yy, yy, zaraz wrócimy.
Czekaj, ja sprawdzę.
Yy, dobra, wróciliśmy. Jezu!
Chyba nie, nie zarysowałeś.
Kurwa! Nie.
A ktoś już zbiornik wysypał albo coś?
Nie.
Właśnie jadę.
Nie, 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 nie.
No właśnie.
Ręczny, bo zaraz wroś tego, ten, tego, nie powiem co, gdzie, co zrobię.
Pojadę tędy.
A może byś przekazał, że... E, Rola, może byś przekazał, że jest e, Fonix
Yy, właśnie wrócił po dłuższej przerwie.
Z nami Fonix.
internetowej.
Aha.
Ej, zastąpcie go.
O.
Dobra, idę do niego.
Ej, was też wywaliło?
Nie.
Nie.
Mnie wywaliło ze serwera. Mogę wbić?
Wbijaj.
To
Bijaj.
E, e, to ten.
yy, dobra, to za, za chwileczkę wrócimy. Kłopoty techniczne. Okej, wróciliśmy po przerwie technicznej, ponieważ X V w, przerwało mu neta.
Posnej grze jest. Ty, kopałem się, ha, ha, beka z mleka.
X-Pała wywaliło.
No, przerwało mu neta, bo to na pewno nie przez wina dedyka.
To by nas też wywaliło.
Właśnie.
Może neta na sekundę stracił.
Coś musiałem nawalić.
Yy, po prostu on ma internet na korbkę.
No i internet. I brat przestał yy, nawijać.
Na chomika.
Neostrada niestety nie wszystkich ludzi lubi.
Też masz na stronę?
E, mnie lubi. <laughs>
Mnie też lubi.
Mnie też lubi. A jaką ty masz e, tego, ile masz? E, ten w X V?
Ale słuchaj, on ma nie, on ma teraz, on założył, jak już Orange było.
dziesięć.
Też Orange, no to.
Aha.
To wiesz, to, to już, to już, to już troszeczkę nie Neostrada, to już Orange, to już.
No ja te... A ja,
Pół
a ja, ja mam
No.
Neostrada.
telewizję, ale słuchaj Rola, ja mam telewizję z Orange.
Ja też mam telewizję z Orange.
No to mamy ten sam pewnie pakiet.
Jaki masz? Universe Plus czy Comfort Plus?
On ma Bzyku Plus.
Mm, Universe Plus. O, Psycho Plus, o, żeby.
Jaki?
<laughs>
Ja mam Universe Plus.
On ma bzy, on ma Bzyku Plus. Eee, jeszcze wam pokażę tutaj jedno. Kupiliśmy dwie, nie dwie, e, no cztery maszyny e, do, to, e, do, Jezu, do ziemniaczków, do obcinania tych liści, e, do buraków, obcinania liści, do
Buraków.
Ktoś może już podjeżdżać powoli.
ziemniaczków kombajn i yy, jak to się nazywa, do buraków.
Dobra.
Aha, jakby to zakopałem się, Rola.
Do kartofli i do buraczków.
Uważaj, Chmielu.
Rola, zakopałem się.
Czekaj, już jadę.
Czek- O to zaraz czekaj, to tam weźmie cię X V troszeczkę, tylko wiesz X V, obciążnikiem, a nie kurde maską.
Czekajcie na chwilę. Czekaj, czekaj, Tomek. Jadę.
Kurda, cofam mi.
Okej, okej. Ej, gdzieś tu pole jeszcze kukurydzy jest?
Problemy, do pulpitu nie było. Nie, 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 chyba nie ma.
Nie, nie, nie.
Dobra, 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 zostaw, zostaw, nie rób, nie rób.
A dzisiaj będzie.
Skąd... Skończymy to pole i chyba koniec, co nie?
No.
No.
Weź wysyp. Ty się nie zakopał. Jezus! Ja!
Co się stało?
Eee, nie powiem, co się zrobiło.
No maską mu.
Ale nic się nie, nic się nie stało, że...
Osa, osa prawie przedziurawił pługiem nowego garanta.
<laughs>
Stoi taka, taki wóz do wywozu gnojówki. Nie, osa musi mu wykurwić oczywiście pługiem.
Wiem, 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 wiem.
Bo to fo... bo to... Osa.
A co powiedziałeś?
Dosłownie.
Jest bzyku i dlatego.
Ty, ty, a ty jesteś Tomek i co?
Tom czy Paluch?
O, Tomciu Paluch, no. Niech będzie Tomciu Paluch.
No pewnie.
Kto jedzie za mną?
Ja.
Aha. X V, nie musiałeś już tu przyjeżdżać, tak ci powiem.
O, omijaka.
A X V je, już jeść na farmę powoli, bo to już koniec.
Okej.
Dobra, już jadę, bo mam dziewięćdziesiąt osiem procent. Osa, uważaj!
Już, cofam, cofam, cofam. Jezus!
Co za typ.
Nie, bo słychać było.
<laughs> O kurde. <laughs> Osaki śmiech.
Fajnie, ale o, chyba o mnie nie mówisz.
Nie, może przez ten mutujący mikrofon. No trochę. <clears throat> Bo jakby co, mam nowy mikrofon, nie?
Ale widzisz, napisał, bo się boi powiedzieć.
<laughs>
Się, ba- się bałem, że usłyszysz.
Przejedziesz? Czy cofnąć jeszcze? Dobra, cofam, nie krzycz na mnie. Bo zaraz nowy, nowego granata wjadę. W granata.
Twojego granata.
<laughs> Nie, mój granat. Do roli jest.
Ja już jestem na farmie, nie?
Już masz pełno?
Nie, w sensie Rola kazał mi jechać na farmę już.
A, spoko, znowu się zablokowałem.
Mogę jechać na farmę?
Tak, bo ja już tutaj u tego, to ja zmieszczę.
Na razie zostawię Ursusa na podwórku.
Do garażu, a nie. <laughs>
A to już koniec jest?
No.
Tak.
Tak, wykoszona jest kukurydza?
Tak.
No.
A czekaj, ja tam przyjadę jeszcze wysypać.
Nie baw się drzwiami. O. Ubijanie jest sto procent, nie jakby co.
Jest już dziesiąta wieczorem, ludzie.
Tylko...
Jutro rano się wykosi, od piątej się zacznie.
Jutro rano to będziemy, chłopie...
E, e, trzeba nakarmić krówki.
Yy, właśnie, trzeba będzie, chłopie, zaorać to. Dopóki deszcz...
No ale najpierw oborniczek jakiś.
Yy, no to wiesz, od krówek się
No właśnie.
Gnoj, bo...
wywiezie, to zawsze.
Tą drogą, co ty jedziesz, Rola, da, da się dojechać do drogi?
Zablokowałam się jakby, co nie?
Yy, da się dojechać do drogi, tam potem skręcisz i akurat do farmy jedziesz.
Albo jedź ten... A dobra, już tam tędy jedź.
Tylko uważaj, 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 bo ja tu będę skręcał.
Stop, policja.
Gdzie? Gdzie, kurwa?
Ręczny no trzymam.
Do Tomka. Bo słup wyrąbał prawie.
Ty, ty piśnik nie działa.
W sumie źle wzięliśmy tą dziewięćset dwa, bo powinien być do ugniatania cztery na cztery.
No.
No.
No bo ledwo podjeżdża już osa.
No to pług odczep, odczep pług. Odczep!
A już.
Albo z rozpędu dajesz.
Dawaj drifta. Jezus!
Mhm.
Co to było? What the f... Jaki lak? A wy, ty, wy jeszcze nagrywacie, czy nie?
Tak.
Tak.
A czemu chmiela wywaliło?
Zarąbiście.
No to chmielu nie wbijaj, bo po co mamy przecinkę, bo się
Do...
Wiem.
po, pożegnasz ten.
Jebchana neostrada.
Czekaj, ja, po, ja poczepię pług i z rozpędu wromnę. Tylko odjedź jakby co, to Ursusem, jakby co.
Dobra, to już będzie. O, odejdź, to przykryjemy z X V M.
Będzie już.
Czekaj, od tej strony folię chodź.
Okej.
No już dobra.
Tomek jeszcze pomógł. Dobra, na folia naciągnięta, to się przydusi.
Jechać tym traktorem?
Jutro się weźmie łopaty i się przykryje trochę ziemią, chociaż boki.
No właśnie tego. Ja tu już pojadę trochę.
Ja zaraz, ja zaraz ją przedziurawię.
Nie!
Rola, dobrze, że nie widziałeś osy.
Podskoczył z pługiem.
Grzycek, tym ząblem to na pewno roztargasz za chwilę.
Bo żebyś tam nie przywalił, bo tam oni postawili traktory.
No to z tyłu pojadę, postawię. Dobra.
No to ja też wezmę jeden.
Zamknij tam u mnie drzwi.
Na ten odcinek yy, yy, się pożegnamy. Ja oczywiście Rola dwa tysiące czternaście, a ze mną bym Chmielu,
Narka?
yy, Osa,
Na razie.
yy, Tomek, Tomek.
Poczkujta na mnie! Poczkujta no!
No, siemaneczko wszystkim.
X V.
Na razie.
A w tle powinno słychać
Tam, bara, bam, bara, bam, bara, bam, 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 bam. Foniksa.
e, The mister Phoenixa, który się
Ho, ho, ho.
I wych...
pojawi e, w dwunastym odcinku z Let's Playa.
I wychodzi osa z obornika.
Ja, jak mnie nie wkurwi mój C.
Ja tu wjadę do garażu już.
A i zaraz burty, puf, jeps.
E, Rol, Roluś, gramy coś?
A C, buła.
O, a ja zamknę.
Co mówisz?
Zaciągnę ci gumę orbit na łeb.
Roland, gramy coś jeszcze?
E, więc żegnamy się z wami. E, mapa oczywiście wiecie jaka, wszystko to. Chcecie, to mogę podać w opisie. E, pytania zadawajcie, będę w następnym odcinku będę odpowiadał na pytania. Siemka.